Tak wygląda moje e, śniadanko, kubełek kawy ze spienionym mlekiem i syropem, e, pomarańczowa szklanka, so-, nie szklanka, nie pomarańczowa, szklanka soku pomarańczowego i, em, dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka z dwoma łyżeczkami SlimFast, również spienione i miksowane, znaczy wiecie, uszejkowane z lodem. E, witaminy, minerały, e, i warzywa, to to warzywa, dzienne zapotrzebowanie warzyw. E, oraz tutaj mamy w tych, e, kapsułkach mamy, e, olej z siemienia lnianego. Także tak wygląda dzisiejszy mój początek. Idę to wszystko pochłonąć, e, i zobaczymy się już później. Cześć, witam się z Wami jak człowiek, że tak powiem, e, twarzą, nie wiem, widać, widać twarzy. E, tutaj, e, jak widzicie, mój dzisiejszy, e, przepiękne kapciuszki prosto z Mediolanu, kapciuszki, e, z kokardusią, proszę Państwa, wygodne, modne i, e, i fajne. No, e, i wyglądamy dzisiaj tak, mamy takie spodeneczki, e, siedem ósmych, trzy czwarte, nie, trzy czwarte? No, to to samo, nie? siedem ósmych, mówiłam Wam już, że z matmy jestem noga. E, no, to jest tak jak zwał, tak zwał i jedni mówią siedem ósmych, a jedni mówią spodnie na głęboką wodę, jak to mówi Rafał. Czyli tak, mamy spodenki na głęboką wodę, takie z, kiesz-, z kieszoneczką, proszę Państwa. E, do tego mamy czarny taki, e, t-shircik tutaj, takim, widać czy nie widać, jak ja je stylizuję. E, tutaj takim, z takim, e, rozpierdakiem na sznurówkę. Halo, mama mówi. No, mówi mama, masz, zjedz sobie, o. O. Dobre, o. Zjedz sobie, o. No. A mama dobrze mówi. Może podejdę bliżej. E, tutaj z takim, e, rozpierdakiem na sznurówkę. E, I do tego taki, em, na-, narzutek, bo dzisiaj nie jest aż już tak gorąco, już upały zeszły. Taki narzutek tutaj, tak zwany waterfall z przodu. E, tutaj, e, kieszoneczka na zameczek, proszę Państwa. Taki zloty. Do tego mamy, proszę Państwa, warkoczyka. Jak na grzeczną dziewczynkę tam przystało, Boże, nie mogę się tak w lustrze nie umyć. Czy jak wy to wszyscy robicie, że ja nie umiem? Tutaj w lustrze, może niżej? Nie.
Nie umiem. Nie widać mnie, jak mam je wy... Chryste, no dobra, no to zaraz Wam się e, pokażę. O, pójdziemy, założymy te. Do tego e, właśnie już się zbieramy, jest fotelik. E, moje e, sandałki z koziej pałki. Proszę Państwa. Tak, błyszczące jak na odpust. Prawda, Kajutek? No. Także sandałki są. I teraz wszystko od razu nabiera sensu. Wywiesiłam pranie. Właściwie pościel, bo dzisiaj mi przyszło do głowy, że mam ochotę poprać wszystkie pościele. Ściągnęłam nawet maluszkowi najmniejszemu yy, naszą pościel, Roberta pościel. W ogóle zobaczcie, jakie mam fajne, fuksjowe prześcieradło. Zakupiłam je ostatnio w Primarku. Myślałam, kurczę, bo zawsze mam takie stonowane prześcieradła. Albo ciemne, albo jakieś kawowe, albo przede wszystkim białe, ale tak mi coś wzięło i kupiłam y, takie fuksjowe i powiem Wam, że świetnie wygląda właśnie do takiej pościeli, gdzie mam tutaj z odrobinką takich różowych gadżetów. I mam nadzieję, że nie spadnie, nie, <laughs> nie spadnie prześcieradło na pewno, bo przypięłam, ale zobaczcie, jakie chmury. E, chyba lato już nam się skończyło, ale jest ciepło w sumie, tylko są chmury. I mam nadzieję, że nie spadnie deszcz, bo jedna pogoda mówi: halo! Co się dzieje? Zjadłeś o? Nie zjadłeś o? O, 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 o. Fajne o. Fajne o. Zeberka. Zeberka, zeberka potrzebuje uwagi cały czas. Jeżeli tylko gadam koło niego, w stronę niego i do niego, no to już jest wszystko spoko, nie? Tak. Tak. A nie daj Boże, jak się mama tylko nie patrzy. Makijaż taki mamy z zielonym, tym, z zieloną folią z Makeup Revolution i taki le lekkim brązikiem. Oczywiście pomadka H D z Inglota, ta, którą noszę codziennie, bo jest świetna. Kurczę, tak patrzę na tą pogodę, żeby nie spadło to pranie, bo ja właśnie wychodzę. E, oglądałam od rana em, mamę Waneski i słuchajcie, powiedziała, że są przeceny w Nexcie, więc lecę, może coś kupię Kajowi fajnego albo Robertowi, bo namiotów tam raczej nie sprzedają, także sobie nic nie kupię. No ale dla dzieciaków zawsze warto spojrzeć, bo tam mają fajne y, ciuszki. E, w ogóle no nie wiem, co dzisiaj na obiad zrobić. W ogóle nie mam, nie mam absolutnie żadnego pomysłu, więc muszę zajść jeszcze do Tesco, może mi pomysł wpadnie do głowy. Może mi pomysł wpadnie do głowy. E, jak nie, to dajcie mi znać jakieś szybkie, wasze takie szybkie sposoby na obiad. Jeżeli wam się nic nie chce, nie, nie wiecie, na co macie ochotę, co robicie na obiad?
E, muszę Wam powiedzieć, że po wczorajszym tym moim obiedzie z Bobensa, myślałam, że cały Bobens pochłonę, niestety nie dałam rady. E, już nawet nie jadłam kolację, miałam na kolację wypić tego właśnie mojego szejka. Niestety nie wyszło, skończyło się na tej kolacji, e, więc dzisiaj na kolację znowu mam e, tego szejka, e, ale nie wiem co na obiad. Dzisiaj Rafał kończy czwarta, piąta jakoś tak, więc może on coś wymyśli, ale no właśnie, on nie wymyśli, jeżeli ja nic nie kupię, bo dzisiaj mamy wszystkie sklepy do szesnastej. W niedzielę u nas wszystkie sklepy zamykane są o szesnastej i potem już szukaj wiatru w polu. No, yy, co jeszcze miałam powiedzieć? A, dzisiaj przyjeżdża, słuchajcie, dzisiaj przyjeżdża mój przyjaciel, tak, prosto z Polski, jedzie do nas. Ym, widzieliście go na y, pierwszym Snapowe Love, mój przyjaciel Skuter. Yy, I wypadałoby trochę ogarnąć. Ale w sumie, wiecie co wam powiem, że już my się tyle lat znamy. Mieszkaliśmy ze sobą nieraz, bo różnie życie nas, że tak powiem, co nas życie? No tak się zdarzało w życiu, różne sytuacje były, że to on tu mieszkał u mnie, to ja mieszkałam u niego, to mieszkaliśmy <laughs> razem. Także on dobrze wie, jak się sprawy mają, więc specjalnie aż sprzątać nie trzeba. Tak tylko, żeby się nie przykleić gdzieś, bo wiadomo, jak Kajo teraz je, to jest wszystko wszędzie. A propos przyklejenia, coś Wam powiem, <laughs> tylko mam nadzieję, że on mnie za to nie ubije. <laughs> To po prostu jest dla mnie mega, mega śmieszne. Ja pamiętam, jak um, pojechaliśmy kiedyś do niego, bo on swego czasu mieszkał tutaj nad morzem, w Eastbourne, a potem w Hastings. Potem mieszkał znowu tutaj w Stratford. Znowu, nigdy nie mieszkał w Stratford, <laughs> no ale potem przeprowadził się tutaj do nas do Stratford. No a teraz przeniósł się na stałe już do Polski. I przyjeżdża właśnie teraz na tydzień na odwiedziny. I powiem Wam, że pojechaliśmy kiedyś do niego nad morze, bo jak mieliśmy jakiś weekend, że tak powiem dłuższy, czy wolny, czy w ogóle weekend, bo Rafał to ma przeważnie jeden dzień w tygodniu tylko wolne. Kajutku! E, Pojechaliśmy do niego do, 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 do domu, otwieramy drzwi, tam wchodzimy do pokoju i e, jakoś tak w jego sypialni żeśmy się znaleźli i patrzymy, a łóżko całe brązowe, takie wiecie, no brąz taki jasny brąz. Mówię, Boże, co, co to się stało? Nie, nie dałeś rady, nie wytrzymałeś, coś, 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 o co chodzi? Oczywiście, no nie wpadłam do głowy, że to jest czekolada, no bo słuchajcie, no w pościeli takie brązowe coś, no to, to z czym by wam się <laughs> skojarzyło? I wyobraźcie sobie, że <laughs> Skuter powiedział, że w nocy tam siedział na kąpie i po prostu jadł e, czekoladę i e, Przysnęło mu się i ta czekolada, wiadomo, pod wpływem ciepła się wzięła i rozpuściła. Em, I ten, i, e, no, wymazało wszystko, całą jego koszulkę, e, wszystko w koło, prześcieradło i tak dalej. Ale słuchajcie, żebyście zobaczyli, jak to wyglądało. Ja nie wiem, czy historia z czekoladą była prawdą, czy po prostu nie wytrzymał chłopak ciśnienia. Ale no po prostu było mega. Także ja też będę musiała popatrzeć, czy nigdzie się tutaj nie przyklei, żeby nie było, że się z niego śmieję, a u mnie się idzie przykleić. Chociaż intensywnie się staram, żeby się nie przykleić. <coughs> Kajo, idziemy. A witam was, żuczki moje. Już żeśmy wrócili z um, naszych wojaży. Jest godzina piętnaście po czwartej. Ja wam pokażę, co upolowałam. Oczywiście, tak jak mówiłam, w naszym Nexcie jest dwie wielkie, takie duże i śmierdzące. Yy, nasz Next jest tak malutki, że tam praktycznie nic nie ma. O, Kajuchna! Dziecko drogie, nie grzeb w zlewie. Nie grzeb. Sunecie i nie, nie ruszaj się. Pokażę Wam, co upolowałam. Niestety dla Robcia nic. A dla Kaja mm, taką bluzeczkę żółtą. Tutaj jest taki piesek, jakby ktoś nie widział, w okularach i tam jakieś Miami Beach i te sprawy. sześć dziewięć miesięcy i ona była na pół ceny, mm, dwa pięćdziesiąt kosztowała. Czyli <laughs> słuchajcie, dwa funty pięćdziesiąt. Bardzo fajna bluzeczka. I ona fajnie pasuje do tych czarnych jeansów. Tutaj takie przecierane cza-, czarne jeansy z takiego miękkiego materiału. Także będzie mu wygodnie. I też były przecenione na pół ceny, e, czyli siedem funtów. No i będąc już w Nexcie, e, kupiła, zakupiłam dwa mm, ich nie błyszczyki. E, bardzo fajne. Słuchajcie, jeden jest w kolorze mm, Pretty Pink. Widać? I on jest taki, em, taki fuksjowy. Bardzo ładny. A drugi jest, e, Rose Water. I jest taki, no jak są przy sobie, to chyba w kamerze wyglądają podobnie. E, ten jest bardziej taki mm, fuksja malina, a ten jest bardziej taki, hmm, taki pod guździki. <laughs> W każdym razie ładne kolory. Zobaczcie, tutaj mają lusterko. E, fajne, fajne błyszczyki i dwie paletki cieni. Słuchajcie, cienie wyglądają rewelacyjnie. Ja nie wiem, czy kamera w ogóle to uchwyci. One są takie wypiekane, e, metaliczne. Tutaj mamy złoty, taki, e, jasny, jakiś ciemny i brąz. I tutaj też przepiękne, mm, brązy.
Z różami. Przepiękne są cienie, po prostu nie mogłam się im oprzeć. Niestety nie zrobię słoczy, bo widać są pozamykane, ani błyszczyków, ani cieni, bo to będzie, jak ja już mówiłam Wam, zbieram na rozdanie. No i też na paczkę jedną. Proszę, domagam się obiadu. Dajcie jeść! Dajcie jeść! Dajcie jeść! Raz, raz! Tu już nam się nagrzewa. Dzisiaj dla malucha na obiad jest, słuchajcie, słuchajcie, Chicken Sunday Lunch. Czyli yy, zostaw... Coś ty z tym bananem zrobił? Pszczółek! Nie ruszaj banana! Ty go jadłeś? Co ty masz na buzi? Co ty masz na buzi? Kajo, co ty masz na buzi? Banana jadłeś? Maciakra. A mama ma tutaj, zanim zrobi sobie obiad, nie ma pojęcia, co sobie zrobić. Taką e, karmel, al, e, migdał i, sis, i sól morska. E, słuchajcie, one są rewelacyjne. Po prostu tak dobrych batonów to ja w ogóle nie jadłam. Mają same dobre rzeczy. Kind. Absolutnie nic nie kupiliśmy w Tesco do jedzenia poza wodą. Jakoś nie miałam weny. Tak jak nie miałam weny wychodząc. Teraz mi się garnek zjara. Tak postawię was w szafce, dobra? Postój tak chwilę, a ja chwilę, a ja... A ja, ja, ja pogadam. Więc nie miałam kompletnie ym, weny, co zrobić na obiad. Zostaw tego banana! Więc y, mały będzie miał słoiczek. Y, ja będę miała jakieś sobie niedobitki zrobię, zobaczę co tam w lodówce. Już patrzyłam, ale nic mi się tak jakoś... Może tą fritatę znowu, bo mi jedna została wczoraj, jedną zjadłam. Został mi buks wczoraj, więc tą fritatę z bobem i może sobie do tego pierś zrobię i muszę uparować, wiecie co, mm, tego kalafiora z brokułem, bo już mi się robią y, dziwnego koloru. Więc chyba czas na nie, więc wrzucę na parę kalafior i brokuł, troszeczkę właśnie tego bobu, co zostało z wczoraj. I aj, piersi, tą fritatę, no jakieś takie coś sobie zrobię. Takie bez sensu w ogóle, jakoś nie mam weny. A dla Robcia mam ym, carbonarę, ale też gotowca. Słuchajcie, mam takiego gotowca. Ten się rozmraża, znalazłam w zamrażarnik, zamra, zamrażarni, zamrażarce. Taki, taką carbonarę z Tesco razem z sosem, ona się rozmrozi i będzie yy, git. O. A batonik, zobaczcie jak batonik wygląda. Batonik wygląda tak, że to są e, same orzeszki.
Fajny, nie? I tutaj od spodu co mam, bo ja miałam trzy różne smaki. To jest chyba karmel. Jak widzicie. Rewelacja. Proszę się tutaj nie kłócić z mamą. I szamać, wyjmij tego palucha. No, przecież to jest takie dobre. Dobra. Yy, no to moi najlepsi, najukochańsi widzowie, ja się z wami żegnam. Yy, jeżeli ktoś mnie jeszcze nie subskrybuje, to niech zacznie, no. No nie bądźcie tacy, no. Nie bądźcie tacy. Słuchajcie, wiecie co? Wczoraj jak patrzyłam w staty... Kajutku! Wiecie co, to trzeba mieć świętą cierpliwość do karmienia małego, jak on nie potrafi usiedzieć sekundy i wszystko jest i paluch do buzi. No wyjmij go i ten paluch brudny i wszystko brudne. E, wczoraj patrzyłam w statystyki i słuchajcie, e, moje filmy ogląda e, około czterdzieści pięć procent subskrybentów, a misiu, a pięćdziesiąt pięć procent osób niezasubskrybowanych. No to nie bądźcie tacy, no. No weźcie, zasubskrybujcie, no zróbcie mi tą przyjemność, skoro i tak mnie oglądacie. No, dobra. Powiedziała, co wiedziała, a teraz się odmeldowuję. Dzięki. Nie pluj. Nie wolno pluć z, z jedzeniem w buzi. Dobra. Słuchajcie, moje, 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 moje drogie ludki. Zmywam się. Życzę Wam... Y... Skończyłeś? Życzę Wam y, udanego dnia, y, calutkiego i samych przyjemnych chwil i aby wszystko się Wam dzisiaj spełniało. Żeby to był jeden z tych dni, kiedy dopisuję Wam największe szczęście. Buziaki, pa! Pa! A teraz już się zachowuj. No, teraz już mama nie nagrywa. Teraz już możesz być grzeczny. No. Już możesz być grzeczny. Tak.